Wyżej, Sam!
Dobre wieści, Max. Myślę, że właśnie urodziłem tryskającą zdrowiem przepuklinkę.
Wyżej!
Mm.
Mam to, mam to! Au!
Halo, tak, panie komendancie? Do stu zakapturzonych sumów z brylantyną na wąsach. Natychmiast ruszamy.
Dostał moje notatki?
Tak, ale prosił, żeby już ich nie ryć dłutem na podejrzanych. Bez okularów nie może ich odczytać.
Mogę pisać większymi literami.
Nieważne, skup się, Max. Czeka nas przeprawa z najgorszą organizacją przestępczą w mieście, z lalkową mafią.
Rzezimieszki bez cienia szacunku dla ludzkiego życia, lecz z dziwnym upodobaniem do dziecięcych zabawek?
Ci sami.
Uwielbiam ich!
Pan komendant ma powody przypuszczać, że tajna siedziba lalkowej mafii mieści się w jedynym miejscu, którego nikt by nie podejrzewał. W bezmafijnej krainie zabaw i kasynie Don Misiaka.
Najbardziej ziemiste miejsce na ziemi! O rety!
To nie będą li tylko śmichy, chichy, druhu. To misja ratunkowa. Pan komendant wysłał tajnego kreta na przeszpiegi, lecz ten od tygodni się nie odzywa. Musimy się z nim skontaktować, zobaczyć, czy nie potrzebuje pomocy.
A to nie ten, co ostatnio pogodę zapowiadał w telewizji?
Nie mam pojęcia, Max. Żeby go odszukać, mamy podać hasło. Czy dywan pasuje do zasłon?
A co on odpowie?
On powie nie do wiary, a potem mnie spoliczkuje.
Brzmi ekstra! Do roboty!
Okej, tak więc zaczynamy kolejny opis, epizod w Samie i Maxie. A, tak. Coś związane z jakąś e, podobno największą
O, as! Dodatkowa karta w rękawie na pewno nie zaszkodzi.
No chyba że przeciwnik cię z nią złapie i nafaszeruje każdy centymetr twego ciała pociskami dum-dum, a okaleczone zwłoki porzuci gdzieś na odludziu.
Fakt, wtedy mogłaby.
największą bandą prze- przestępczą w mieście. Ale tak, tu poza tą kartą chyba nic nie ma. Mm, włosy Bronka i hipnomiś.
Ta sterta zwęglonych resztek to wzruszająca pamiątka po wesołych chwilach.
Ustaliłem, że czy to z pobudek jedzeniowych, czy sportowych, lubię sobie coś usmażyć.
Mhm, czyli tu mamy taką szafę, która odwzorowuje to, no, misje, które zrobiliśmy, rzeczy, które zrobiliśmy. Hmm. Tu chyba nic więcej nie ma, więc, więc sobie możemy iść. Nie to, tylko drzwi. Wychodzimy na powierzchnię i zobaczymy, co nas tu czeka.
No jak widać na razie nic nie widać. Jak widać nic nie widać. Hmm, dobra, zobaczmy, gdzie nas może zaprowadzić samochodzik.
Gdzie teraz, Sam?
Do bezimiennej krainy zabaw i kasyna Don Misiaka.
Do bezmafijnej krainy zabaw i kasyna Don Misiaka.
Właśnie.
Wdechę!
Tak więc jedziemy. I jesteśmy. Tylko musi się gra załadować i magiczny czarny ekran. I jesteśmy.
Witajcie w bezmafijnej krainie zabaw i kasynie Don Misiaka.
A!
Ta twarz.
Nazywam się Pysio Misiak. Przygotowaliśmy dla was moc uciech i niespodzianek. Przyjmijcie ten oto żeton w upominku i ruszajcie trwonić swój majątek.
No spoko. Wyglądasz znajomo.
Na święte udomowione baribale, Max. Pysio Misiak ma taką samą głowę jak ten hipnotyczny miś z talk show Eli.
Myślisz, że tamten mały misio dochował się miotu dzieci gigantów?
Sam już nie wiem, Max. Może to tylko psia intuicja, lecz sądzę, że nasz kret dowiedział się o niedźwiadkach czegoś, czego nie powinien. Trzeba go odszukać i rozwikłać tę zagadkę.
Wasze szczęście, że w tej masce nie ma otworów na uszy, bo wtedy bym usłyszał tę tajną rozmowę, którą właśnie odbyliście.
Co? Wybacz, nie słuchałem.
No spoko. Rozdajecie żetony?
Rozdajecie żetony świeżym klientom?
Tak jest, śmiało, bawcie się, cieszcie się życiem.
Ktoś tu chyba ma kiepską głowę do interesów.
Powiem ci tak. Za trzynaście godzin, kiedy będziesz próbował zastawić swojego kumpla, żeby zapłacić prowizję, pogadamy o kiepskiej głowie do interesów.
Dobra, to wtedy wrócimy.
Mm, widziałeś tu kreta?
Doszły mnie słuchy, że gdzieś tu krąży krecik.
Ojej, no wielkie Michalo, to już sobie czeskich bajek nie wolno sprowadzać.
Kurde balans, jestem zbyt delikatny.
To chyba pierwszy raz w życiu!
Może lepiej poprzestanę na tajnym haśle.
Mm, czy dywan pasuje do zasłon?
Czy dywan pasuje do zasłon?
Jeśli Don Lew Misiak tak uważa, to pasuje.
Don Lew Misiak? Wydawało mi się, że to jest miejsce bezmafijne.
Zgadza się. Dzieciaki, sto procent bezmafijne. Nigdzie żadnej mafii, wchodźcie śmiało.
No skoro żadnej, to żadnej.
Szukamy kogoś, kto tu pracuje.
Słuchaj, ja tu tylko witam gości. Chcesz wiedzieć, kto tu pracuje, pogadaj z Don Misiakiem. On tu rządzi.
Gdzie Don Misiak?
Załatwia interesy na zapleczu.
A jakież to interesy?
Takie interesy, które się zapisuje w cudzysłowie. I wtedy wiadomo, że nie należy o nie pytać.
Hm.
Dobra, jeszcze raz.
Szukamy kogoś, kto tu pracuje.
Pogadaj z panem miś...
Mm, dobra, więc
Dzięki, Pysiu Misiaku.
Miłej zabawy.
z nim nic nie wskuramy, ale za to może sobie pogramy.
No to strzelmy sobie partyjkę. <laughs>
Z bólem serca.
Te szczury będą wyskakiwać. Jeśli szczur siedzi cicho, nie strzelasz, ale jeśli śpiewa, pakujesz mu kulkę w łeb. K P W? E, miłej zabawy.
Spokojna głowa.
Aha, mam takich. Okej.
Nieźle strzelasz.
Pani pedagog w liceum miała rację. Powinienem był zostać cynglem na usługach mafii.
Patrz, jest nagroda!
Zgodnie z reklamą, niemal całkowicie bezużyteczny magnes na lodówkę, Don Misiak.
Hej, znajdziemy kogoś z metalową płytką w głowie i udekorujemy mu czoło.
Oj, Max, ty naprawdę we wszystkim potrafisz dostrzec jakieś pozytywy.
Owszem, a teraz chodźmy coś ustrzelić.
No, trzeba być pozytywnym.
Toż to Luna Parkowa.
Czy istnieje lepzoni?
Uwaga.
Zawsze.
Ale gdzie jest ten magnes? Wziąłem go? Wziąłem. Co tu jeszcze mamy? Tak, Max musi się zabawić wszędzie. Drzwi na zaplecze. Tam na razie może nie pójdę. Bufet. Dobra, pogadajmy z nim.
Stać, bo ubiję jak psa.
Ale ja jestem królikiem!
Możesz sobie być nawet misiem kolaborem. Bez hasła nikt nie wejdzie.
No tak, zaraz. Jak to szło?
Może wy mi powiecie?
Mm. Jeszcze.
Jeszcze wrócimy.
Nie mogę się doczekać.
Jeszcze wrócimy, ale może pogadajmy z nimi.
Co my tu mamy? Powiedziałbym, że cyrk do nas zawitał, ale wiem, że nie pojawi się do przyszłego piątku, a więc przyszliście na partyjkę.
To zależy. A z kim ta partyjka?
Nazywam się Devolay, Leonard Devolay. Dodam tylko, że nie zgarnąłem tych dziesięciu milionów dzięki szczęściu. <laughs>
To jak je zgarnąłeś? Oszukując?
Słuchaj no, króliku, Leonard Devolay nie oszukuje. Po prostu jest tak świetny.
Dobra, co to za gra, Devolay?
Najprawdziwszy test umiejętności. Indiański poker.
Mm, jak się w to gra?
Jak właściwie się gra w indiańską wariację na temat pokera?
Człowiek od razu jest dobrej myśli, gdy okazuje się, że przeciwnik nawet nie zna reguł.
Nie przyszło ci do głowy, że możemy być starymi wyjadaczami? No wiesz, takimi, co to wyjadają mózgi ludziom zbyt pewnym siebie?
I co mi tam? Sprawa jest prosta. Obaj dostajemy po karcie i umieszczamy ją sobie na czole bez zaglądania.
Czyli widzimy kartę przeciwnika, ale swojej nie.
Bystre spostrzeżenie, Szarik.
Nie mów tak do mnie.
Jeśli uważasz, że masz wyższą kartę, to obstawiasz, a pasujesz, jeśli chcesz się wycofać.
To wszystko?
Tak, a potem patrzymy, kto ma najwyższą kartę i ja wygrywam, jak zawsze.
No, skoro tak to przedstawiasz, to trzeba być kretynem, żeby nie zagrać.
Hmm. Zagrajmy.
Chcielibyśmy wziąć udział w tej ukartowanej rozgrywce.
Nie pożałujesz tego, psiaku. Znaczy się, ja tego nie pożałuję. A, spróbuj tylko jakichś sztuczek ze swoim kumplem, a obu zastrzelę.
Brzmi uczciwie.
Mam dziesięć milionów żetonów, co znaczy, że mam lepszą kartę. Stawiam wszystko.
Na drugą hipotekę domków letniskowych. Nie mamy tyle.
Wiesz, jak zrobimy pankracy? Czuję się tak pewnie, że stawiam dziesięć milionów do jednego. Postawisz jeden żeton i możesz wygrać całą pulę.
No to chyba mam szczęście.
Wcale nie, Scooby-Doo, albowiem ja nie przegrywam. <laughs> To jak, wchodzisz czy nie?
Hmm. Spasujmy.
Nie chcę psuć sobie krwi.
Ktoś tu wspominał o krwi, co?
<laughs> I znowu wygrałem. To dla ciebie, mamo.
Zagrajmy jeszcze raz.
Zgoda.
W porządku.
On ma czwórkę. Czy asa? Czwórkę.
Pas.
Jak to, nie postawisz tych milionów?
Nie, zawsze wiem, kiedy mam niższą kartę. Nazwijmy to szóstym zmysłem. Albo siódmym, jeśli liczycie mój zmysł estetyczny.
Nie liczymy.
No, w takim tempie to się nigdy...
No spoko. Jeszcze raz.
Zgoda.
W porządku.
Dobra, myślę, że sobie odpuścimy to.
Jeszcze wrócimy.
Tylko nie
I idziemy do tego strażnika.
Podaj.
Czy dywan pasuje do zasłon?
Żebym to ja wiedział. Ja podpalam zasłony. Lubię patrzeć, jak coś płonie.
Hej, ja też!
Przepraszam, że pytałem.
Hmm, hasło brzmi.
Hasło brzmi temu misiu.
Nie.
Hasło brzmi różyczka.
Nie.
Hasło brzmi hasło.
Nie.
Mieszka tu jakiś cwaniak?
Nie.
Wpuść nas.
Wstęp tylko dla la...
Dobra, chcielibyśmy dołączyć do lal...
Pogadajcie z Chichotem. On jest szefem dzia...
Gdzie jest chichot?
Za tymi drzwiami.
Tak by to właśnie wyglądało, gdyby paragraf dwadzieścia dwa miał wrednego starszego braciszka.
Panowie, ja tych zasad nie ustalam.
Ciekawe, jaki jest ten paragraf.
Wpuść nas.
Wstęp tylko dla mafii. Jak chcecie wejść, pogadajcie z Chichotem.
Jeszcze wrócimy.
Nie mogę się doczekać.
Dobra, skoro jeszcze wrócimy, to wrócimy. Zobaczmy jednorękiego bandytę.
Jednoręki bandyta. Żeby zagrać, wrzuć żeton.
Widzisz sam...
U misiaka za...
Tak więc żetonik do ręki.
Płoniesz!
Na zapuchnięte oczy patronki nałogowych hazardzistów. Wygraliśmy.
Tak, wygraliśmy, ale nagrody nie ma.
Jedno trzeba Don Misiakowi przyznać. Ten jednoręki bandyta to naprawdę bandyta.
Stać! Jak brzmi hasło? Możecie wejść.
Okej, tak więc... Gumowa kaczuszka.
Gumowa popielniczka w kształcie kaczuszki.
Chłopcy z mafii.
Już wiem, co trzeba zrobić. Musimy polecieć, pojechać, pójść do sklepu naszego znanego nam Bosko. Tak więc idziemy do niego. Jak zawsze. Chyba w każdym epizodzie będzie trzeba do niego chodzić. Ale mi to nie przeszkadza. A w tym automacie co tym razem? Jakieś, nie wiem, zielone coś dziwne. Gorsze wieści X X X. Na gorąco król żyje.
Cześć, Bosko.
Fajny naleśnik.
Jaki naleśnik.
Paris Saint-Germain. Kim jest ten Bosko? Ej, chłopaki, to ja, Bosko.
Jak to?
Lecz możecie mnie zwać Jean-François Siusiumajtki, tchórzliwy francuski anarchista.
No spoko. Chcemy coś kupić.
Chcemy coś kupić.
Oui, oui, monsieur.
Mm, czy masz może...
Czy masz może luźne kępki włosów?
No.
A co masz?
Co masz?
Ulala!
A to dobrze?
Oui, oui, oto miniaturowe urządzenie Chapeau.
Co to robi?
Dobra, nie chciało mi się słuchać, ale daj nam te urządzonko.
Dobra, senior Siusiumajtki, weźmiemy to urządzenie podsłuchowe.
Cena brzmi dziesięć milionów dolarów.
Dziesięć milionów! Chwila. To ma być w podróbkowych dolarach francuskich czy w zwykłych dolarach?
W zwykłych notowania podróbkowych dolarów francuskich ostatnio spadły.
Mhm.
Daj nam to.
dziesięć milionów.
Wrócimy!
Daj nam to.
Wróć.
Tak więc...
Dla nas nic.
Zut! Nie zna...
Tak więc jakby to zrobić? O, kamera. Antydoręczycielska. Hm. Żeton. Hmm.
Dobra, może zakończymy ten odcinek. A ja wrócę do was w następnym, gdy już będę wiedział, o co chodzi. Tak więc trzymajcie się i cześć.